W Krynicy w środę odbyły się czwarte targi ziem górskich, na których rozdano tradycyjne wyróżnienia. Złote ciupagi.
W środę podczas czwartych targów ziem górskich w Krynicy jury pod przewodnictwem Janusza Michalika z Sądeckiej Fundacji Rozwoju Wsi i Rolnictwa, organizatora imprezy, przyznało trzy złote ciupagi. Otrzymali je browar Okocim za niskoprocentowe piwo, browar Żywiec za piwo Porter oraz fabryka pieczywa cukierniczego Kaliszanka z Kalisza za grupę wafelków w różnych smakach. Nagrodę publiczności otrzymało ekologiczne obuwie z Chełmka. Ponadto wyróżniono mineralizowane napoje z firmy Cortina z Krynicy, jogurt firmy Danone z Warszawy. Za najładniejsze stoisko uznano ekspozycję urządzeń chłodniczych Azon z Bielska i zakładu rzeźniczo-przetwórczego z Żywca. Tygodnik Weto wyróżnił serek solony z mleczarni pana Jana z Mszany Dolnej. Równolegle z targami odbywało się forum, którego tematem były polskie i zagraniczne kredyty inwestycyjne na potrzeby rolnictwa. Zamierzeniem organizatorów jest, by poza rywalizacją konkursową targi były okazją do nawiązania wzajemnych kontaktów ludzi biznesu z przedstawicielami rządu, parlamentu oraz centralnych instytucji gospodarczych. Wracając do samych targów, naszym zdaniem ich przebojem była super ścierka, wciągająca w siebie nawet do litra rozlanego płynu i co więcej utrzymująca zawartość bez uronienia kropli. Nareszcie problem rozbitej butelki przestał być problemem. Każdy płyn odzyskamy w całości, nawet jeśli wsiąknie w dywan.
Widzę, że no bierze idealnie. Chodzi o, o karoserię. Proszę bardzo.